Cześć, witajcie w... O, w zasadzie w kolejnej kampanii. Dzisiaj zagramy sobie Niemcami. Ostatnio graliśmy Polską, stworzyliśmy ją wielką, potężną. No to teraz sobie zagramy Deutschlandem. No. Dobra, no to historyczne cele i dajemy rozpocznij. Nie ma co ten, ma co się roztegowywać. Tu są bardzo fajne drogi dwie. Czy fajne? Bo jest pod Hitlera taka typowo. No to to jest taka typowo właśnie z podbijania. Ale jest jeszcze droga przeciwstawienia się Hitlerowi. I idziemy pod Kaisera. I to jest taka droga, no nawet nie wiem, jak to nazwać tak naprawdę. Bawienie się w kolonie jakby. Tak trochę. I złamanie Anglii i Francji, czyli takie, nie wiem, jakby powiedzieć, że Niemcy próbują w sumie pierwszą wojnę światową powtórzyć. Tak naprawdę. My pójdziemy tutaj. My pójdziemy pod Hitlera. I mi się wydaje, że wyjdzie. Bo ta droga jest ciekawa, ale bym chciał najpierw to zrobić. Dobra, co najpierw jeszcze tak poza tym. Jeśli chodzi tutaj o gospodarkę, to pójdziemy w tą stronę. Ona według mnie jest dużo, dużo lepsza. Tutaj z tymi... Tutaj jest taka typowo droga, bym powiedział, pod... Nawet cały czas dostajemy te fabryki dóbr konsumpcyjnych, wszystko nam zżera, zżera nam po prostu te fabryki, a tutaj jest taka ścieżka takie jakby, nie wiem, jak to nazwać, coś po środku. I bardzo dobrze to działa. Ja myślę, że na początku będzie trzeba to zrobić. Chociaż tutaj co nam daje? No daje gospodarka cywilna. A, ale ta gospodarka cywilna to później nam odda ta ścieżka po prostu. Bo tutaj jest plan czteroletni i idziemy typowo pod to. Nie, ja wolę to. Wolę to. Dobra, jakieś fabryki. No to na początku. Przemysł cywilny. Dla Niemczech trzeba mieć bardzo mocny przemysł cywilny. Bo on musi być na początku bardzo mocny.
Bo później jak już będziemy w wojnie, to już będziemy tylko po fabryki wojskowe szli, to już tam nie będzie czasu, żeby ten przemysł cywilny naprawiać. Dobra, tutaj tak. Powiedzmy o tak. Czołgi. No tutaj można się pobawić z czołgami. Ja pójdę w czołgi, tylko że lekkie. No i tu będzie trzeba iść mocno w samoloty. Bo samoloty w tej grze dają dosyć dużo. Przynajmniej gra się z nimi wygodniej. Dobra, dodam jeszcze, co by tu dodać. To niech sobie będą produkować później. Dobra, dywizje. Ile tego mamy? 30 dywizji. No dobra, to niech na razie sobie będą. Ośrodek wojskowy. A to... Tak szczerze powiem, że bawienie się w te projekty to według mnie trochę bez sensu jest. Bo one nie dają aż tyle, nie dają aż tyle, ile można byłoby się spodziewać. Dobra, no to lecimy, bo już gadam, gadam i gadam i nic się nie dzieje. Dobra, ten dostanie przydział, niech ma. Dobra, jest ok. No. Dobra, jakiegoś generała będzie trzeba. Werner von Blomberg. No a to na razie to chyba. Dobra. Priorytet na wzrost gospodarczy. Dobra. Anschluss ile będę musiał mieć? 500 tysięcy. No to jeszcze poczekamy chwilę. No to poróbmy sobie na razie tę gospodarkę. Tylko to co muszę mieć? Aha, nie posiada ducha narodowego. Dobra, to na razie ten. Na razie, dobra, dajmy tą remilitaryzację. Coś tam doda. O, siłę polityczną, dobra. To niech będzie. 5 kwietnia się skończą płatności weksle MEFO. No to dobra. Duchy narodowe są takie... No, pójdzie, powiedzmy. Zaraz tutaj damy z powrotem częściową mobilkę. I już będzie całkiem dobrze. Dobra, remilitaryzacja Nadrenii. Super. Tak, tu są jeszcze dwie ścieżki. Ja bym poszedł tak szczerze w reorganizację Wehrmachtu.
Bardziej się opłaci. O, tu jeszcze te spadną koszty. Ale zasięg zaopatrzenia. Oj, no trudno. No i częściowa mobilizacja. Z powrotem wraca. No i dobra. I lecimy z tym. No to co będzie celem tej kampanii w sumie? No, nie jesteśmy pod tym. Dobra, fajnie. Chyba zajęcie Europy w zasadzie. Dobra. To tak. Co tutaj jest? To takie. Tu daje jakieś bonusy. Reorganizacja i szybkość mobilizacji to nie. Ale to jest akurat fajne. Ale to zrobimy później. Reforma walutowa. I fabryki dóbr konsumpcyjnych minus 20%. No i super. Dobra, ja mam 100 siły politycznej. Coś by trzeba dać. Ribbentrop. Nie daje nic ciekawego. Ten daje ciekawe rzeczy. No to pozbieramy 150, bo minus 10 jeszcze. Darmowa naprawa. O. Dobra. Dobra, to lecimy w to. Minus 15 kolejne. Niższe podatki. Fajnie. Chociaż tutaj to są jeszcze te koncerny całe. Tu trochę jest więcej niż na Polsce. Ale na razie to ten. Na razie nas to nie obchodzi za bardzo. Doświadczenie armii na pewno będzie potrzebne. Żeby to dać, trzeba mieć 50%. No to nie mamy jeszcze. Dobra, podstawowe narzędzia mechaniczne. I tu już lecimy w koncentrację przemysłu. Tu już nie ma co się bawić, że nas będą bombardować. Mam nadzieję, że zrobię na tyle mocne lotnictwo, że po prostu nic tam nie zrobią tutaj. O, jeszcze stabilizację poprawimy. Zawsze to też odda. Tutaj kolejne minus 15%. Na początku gospodarkę lecimy, trzeba ją rozbujać trochę. Jak już powybudowało się coś tam? No, coś tam się powybudowywało. No dobra.
Tutaj mamy takie. Manstein albo Guderian. Ja będę brał. Ja pójdę w doktrynę jaką pancerną. Zwiększenie handlu. To daje tempo budowy plus 5%. No to bardzo się przyda. A ja powoli, jak wygląda szablon dywizji tutaj? Osiemnastki. Dobra, ujdzie. Ja zrobię takie coś. Zrobię dwudziestki, będzie akurat dobrze. I ile się da. Dobra, i niech się szkolą. Bo my będziemy potrzebować już od razu na ten. Na zajęcie Austrii. Nasze Luftwaffe będzie się powoli budować, bo tu jeszcze będą musiały fabryki jakieś wskoczyć. O, wojna domowa w Hiszpanii. Mógłbym wysłać korpus jakiś, żeby tam się pobawić. No ale na razie zajmiemy się swoim krajem. Inwestycje mieszkaniowe. Dobra. Teraz to. W 37 będziemy się bawić już tak, w takie polityczne te. Ale na razie trzeba gospodarkę postawić na nogi. Bo już odbudowująca się gospodarka wygląda tak dosyć, dosyć. Dobra, ale tutaj. Czy coś by mi tu dało? Jakieś bonusy na start, jakieś dobre. Tutaj surowce. Na razie tak nie bardzo. Minus 5%. No ale to na razie te 5% to jakiejś dużej różnicy nie zrobi. Manewry armii. O, trochę jest tych doradców. Dobra. Ja myślę, że na razie nic nie będzie. Czekam, aż będzie 50% w zasadzie tego. Dobra, czego brakuje? Chromu! Czyli wleciała budowa jakiegoś tego, pancernika. No. Ale ja z tych pancerników bym o tak zrobił. Albo w sumie usunę je całkiem. Bo nam się nie przydadzą i tak. Dobra, jakbym miał więcej tych, to niech będzie tak. Okręty podwodne. No i dobra. Będziemy lecieć. 1 listopada jest, nasza gospodarka już jest taka... O, ujdzie. 25%, no dobra. Rozbudowa przemysłu, ok. I to jest jeden z najlepszych tutaj bonusów, jakie można wziąć. Te prawa pracownicze, bo one dają tyle bonusów, one się bardzo przydają.
Dobra, teraz tak. Jakiś... O! Minus 15%, a ten co jeszcze daje? No to lepszy ten będzie. Na tą chwilę będzie ten lepszy. No jeszcze 3% i byśmy mieli gospodarkę wojenną. Ej, nie. Dobra. Prawa pracownicze. I tu co muszę mieć? Zaawansowane narzędzia. No i dobra. Dwie fabryki cywilne. W sumie fajnie. Dobra, ale będzie trzeba już te iść. Tylko tutaj, żebym mógł pójść. W ogóle to coś daje? Jakieś takie lepsze? Nie, to akurat się nie przyda. A to? Pakt antykominternowski. Wojna ZSRR. Dobra, na razie nie. To na razie zróbmy... Dobra, może na razie pójdziemy w armię trochę. Pójdziemy troszkę w armię. Bo by się przydał Guderian. Od razu by się przydał w zasadzie. Dodaję tak, organizacja, zorganizowanie. A, dobra. Ustawiam to, dodaję to. I daję to. Dobra. Bo z tych tutaj to najbardziej nam by się przydał tak naprawdę od szybkości armii. Jak będziemy Związek Radziecki, to będzie trzeba ich szybko przejechać. Dobra, ale ja bym na razie tego dał. Niech sobie będzie. Przetwarzanie gumy. Dobra. To będziemy musieli trochę tych rafinerii ponastawiać tutaj. I to jest wybór. Albo idziemy w pruskie dziedzictwo, czyli w zasadzie taktyka z pierwszej wojny światowej, albo idziemy w przyjęcie nowej doktryny pancernej. I ja w to pójdę. Pruskie dziedzictwo, jak ja sobie tam grałem, to też jest fajna droga, tylko że to jest taka typowo pod piechotę z artylerią w zasadzie. O, ja już miałem się bawić w te Austrie całe. Dobra, trzeba ich tu wystawić. I niech się kolejni napełniają. Dobra, przyjęcie nowej doktryny pancernej. Super. I na razie mi się wydaje, że to starczy.
Dobra, bo teraz będzie trzeba coś pójść właśnie z tym. Nie mam jeszcze. 50 tysięcy wyposażenia piechoty. O! Zapomniałem o tym. No to niech będzie pakt antykominternowski w takim razie.
Befehle!
Dobra, te 20 dywizji niech się tutaj... Niech sobie po prostu będzie. A ja tych, ile się będzie dało, to niech się wystawią. Dobra, ale już można wziąć Guderiana. Koszt doktryny i max szybkość. A ten daje tylko koszt doktryny. I już będziemy mieć, no, 35 koszt. No to co to jest tak naprawdę? I pójdziemy sobie tutaj pod czołgi typowo i tu też typowo pod czołgi. No i będzie dobrze. Wystawię tylko parę dywizji tych pancernych, tych lekkich. I już będzie. No tutaj wojna z ZSRR. No to na razie nie. Na razie nie. Na razie się to nie przyda. Teraz tak. Jeszcze tu jest ta droga cała. Ten wewnętrzny krąg. To w zasadzie było w tej jednej z ostatnich aktualizacji. Dodaje przyrost siły politycznej. Dobra, niech będzie. Niech będzie, niech będzie. Ile produkujemy tych karabinów? Bo tak mi się wydaje, że to wolno się napełni. O, dobra. Jednak 77 karabinów. To jak na ten moment to jest nawet nawet. Dobra, koncentracja przemysłu. I bym poszedł... Co? W zasadzie bym w to poszedł. Dobra, dwie linie pracują. Będzie trzeba powoli już wojskowe tak stawiać. Ja wojskowe będę stawiał, tak myślę, że o tutaj. Najbezpieczniej będzie. Dobra, ja dam tutaj już tak co jakiś czas. Niech już będą, tak? Okej. No i tu będą do wyboru ten wewnętrzny krąg. Jest dużo rzeczy tutaj. Ale mnie tak naprawdę będzie interesował typowo przemysł. Więc ja pewnie pójdę po tutaj, w Toda. To, tak? No, jakoś tak. Bo Himmler? Himmler też daje dobre rzeczy. Ale mnie najbardziej teraz będzie interesował Anschluss i gospodarka. W sumie tutaj wszystko mnie powinno interesować na chwilę obecną.
To daje... Ja na razie pójdę w to. Trzeba to armię powoli modernizować. Dobra, jakbym wystawił tych. Mam 570 i czy ja już będę mógł zrobić? Bo to już raczej w kolejnym odcinku będę robił. Z tym Anschlussem. No tak wyszło. Tak, już będę mógł robić. Więc w kolejnym odcinku w zasadzie będzie Anschluss. No. Dobra. I tak. Ja już tutaj włączę ten cel. Ale to już w kolejnym odcinku będzie. Na chwilę obecną robiliśmy gospodarkę tak naprawdę. No i w sumie dobrze, no bo to na początku jest najważniejsze. No to dobra. To będzie w tym odcinku na wszystko. I no, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.